Siemanko, siemanko, witamy. Piątek, piąteczek. Dzisiaj ostatni tydzień. Niestety, <laughs> ostatni tydzień. Dzisiaj ostatni dzień, mamy od jutra wolne. Mamy lecieć na urlop, ale mam dużego nerwa i stres, bo nie doszła do mnie jeszcze wiza. Dzisiaj musiałaby dojść wiza. W piątek składałem na wizę. To będzie tydzień teraz. Ogólnie czas oczekiwania jest 2 tygodnie na wizę, ale jak oglądałem tych wszystkich ala podróżników, youtuberów, to każdy tam mówi 3 dni, 3 dni, 3 dni, ten dostał 3 dni, ten dostał tamta, wszyscy w 3 dni dostali. No ja złożyłem w piątek, jest czwartek i jeszcze nie widać, że wiza doszła do mnie w 3 dni. Także z tymi podróżnikami na YouTubie to nieważne, kiedyś zrobię odcinek, co o nich w ogóle wszystkich myślę, do czego oni się nadają. Oczywiście nie wszyscy, bo tam są jakieś wyjątki, co naprawdę fajnie i ciekawie to robią, ale większość to się, no, nieważne. No, dlatego mam taki nastrój trochę bardzo smutny, bo kurde, jak mi nie przyjdzie wiza dzisiaj, to wszystkie bilety, hotele, wszystko ten, hotele, te noclegi, to wszystko pójdzie w cholerę i to nie jest zwrotne i stracimy paręset euro na nic, ze względu na to, że nie dojdzie wiza na czas. No masakra, no. Pisało 2 tygodnie w ogóle, wiesz, 2 tygodnie temu nie myśleliśmy, że gdzieś wyjedziemy. Jest to trochę z mojej winy, z naszej. No, ona nie ma z tym problemu, bo jako Koreanka może wjechać bez problemu do tego kraju, nie potrzebuje żadnej wizy. My, Polacy, potrzebujemy wizę. I tyle, no. Zobaczymy, czy dzisiaj dojdzie. Jak nie dojdzie, to się wkurzę, bo w ogóle nie dość, że wydamy wszystkie pieniądze, które mieliśmy przeznaczone na wakacje, to nie pojedziemy na wakacje i nie będzie nawet nas stać, żeby tu gdzieś pojechać. I będzie 4 dni wolne i będzie taka... Co zrobić? Ale nieważne, dlatego nie mam za dzisiaj humoru, żeby cokolwiek nagrywać, bo nie chce mi się, bo po prostu mam na maksa stresa, czy to dojdzie, czy nie dojdzie. Ale odpowiem na jeden komentarz, który się znalazł. Bardzo mnie ciekawi w ogóle ktoś jak to wywnioskował i jaką opinię złoży. I wcale nie mam do tego urazu, żeby ktoś tego nie zrozumiał jako negatywną odpowiedź, ale zaraz odpowiem. Czekam tylko, niech moja skończy pisać, bo potrzebuję telefon, żeby przeczytać na bieżąco i od razu to nagrywać i powiedzieć i skomentować. No i dobra. <laughs> Teraz skomentuję jeden komentarz, który się pojawił. Proszę się w ogóle nie obrażać czy coś, po prostu się odniosę do tego. Ktoś napisał to z szacunkiem, więc staram się też to odnieść się z szacunkiem do tego w bardzo pozytywny sposób czy coś. Właśnie pokazałem dla mojej żony, żeby przeczytała i co o tym myśli i widzicie reakcję, <laughs> jest jej wesoło w ogóle. Więc zacznijmy. Komentarz od Gienia Martyna, tak? Więc odnosimy się. Pierwsze takie jakby zdanie, tak? Nie zmieniaj żonki na siłę. No, wiesz, ja w ogóle nie zmieniam <laughs> swojej żonki i nie zamierzam jej zmieniać, bo kocham ją za to, jaką jest i tak ją poznałem i <laughs> z taką się czuję w ogóle najlepiej. To może teraz ona może się do tego odnieść? What you can think as a first phrase? Do not change your wife by force.
I don't know. Maybe this person who put the comment, he don't understand. I'm also shop owner of the shop, and yeah.
But first going to this. What do you think? Do not change your wife. Later we're gonna come on that.
I agree. Do not change your wife by force. Somebody can thinking like that. But he don't change me as a force. I don't know <laughs> why he.
No. Jak widzicie, sama mówi, ja jej nie zmieniam na siłę i uważa też, że to racja, żeby w związku, żeby ktoś nie zmieniał żony na siłę, oczywiście. Ale ktoś może i tak odbierać i tak myśleć. Następna fraza. Ona jest Koreanką, a nie Słowianką. No jest Koreanką, no nie Słowianką, wiem o tym najlepiej, no czaję, no wiem o tym, no jest Koreanką, na pewno nie Słowianką, no i Słowianką nie będzie, no spoko, no wiem o tym. I tak to ty dominujesz w tym związku. No jeśli chodzi o to, czy ja dominuję w tym związku, to <laughs> nie byłbym taki pewny, czy to tak jest w ogóle. Przeważnie wszystkie decyzje podejmujemy razem. To ona jest bardziej tą osobą racjonalną i bardziej taką organizacyjną, żeby była jakaś pewność w czym. Ja jestem bardziej osobą spontaniczną i impulsywną. I raczej jeśli chodzi o dominację, to chyba chodzi o to w naszym związku, że jak już podejmiemy jakieś decyzje, mamy jakiś plan i mamy jakieś nie wiem, dwa, trzy wyjścia, to ja jestem tą osobą, która na koniec podejmie to decydującą decyzję. Dobra, robimy tak i tak, bo się zastanawiamy nad tym i nad tym i ja na koniec, dobra, robimy tak i tak i będzie co będzie. Jak będzie źle, to będziemy żałować, jak nie, to nie. I to chyba na tym. Licz się też z jej zdaniem i nie narzucaj swojego. Następne. Licz się też z jej zdaniem i nie narzucaj swojego. No oczywiście, no jak inaczej chcesz, żeby związek pracował, no to nie ma innej opcji. To, co się tobie podoba, niekoniecznie też musi jej. No tak, no proste. To, że mi się coś podoba, to niekoniecznie jej się podoba i na odwrót. No to jest tak samo. No. Masz piękną, mądrą i pracowitą żonkę, uszanuj to, nic oczywiście tobie nie ujmując. No oczywiście, no dlatego <laughs> jest moją żoną. No. Nie wiem, jak ktoś odbiera to czasami filmy, że ja nie szanuję czy coś, no to co ja zrobię? No. Nic na to nie poradzę, a czasami jak filmuję i pokazuję ją na przykład z rana, czy coś w trakcie robienia, to ona po prostu może się czuć bardzo niekomfortowo, że nagrywam ją, bo jest zaspana, jest zmęczona, chciałaby coś zjeść, chciałaby odpocząć, a tu musi robić, musi też się skoncentrować, a ja jeszcze tu z kamerą wbiegam. I czasami może wyraz jej twarzy i reakcja być jakaś taka wyglądająca na niekomfortowo, a nie, że to jakiś brak szacunku. Szanuję, pozdrawiam za waszą pracę i przepraszam za swoje uwagi, ale bardzo was lubię i trzymam za was kciuki. Pozdrawiam serdecznie. Dziękujemy ślicznie. Dziękujemy, że trzymasz za nas kciuki i dziękujemy za twoją uwagę. A teraz niech ona po prostu się odniesie, co o tym myśli. Okay, now you can say. I was say everything and what I think about this, so better if you say now.
I understand somebody can worry or somebody is look like because it's your channel.
Don't shake the table.
Okay. Because it's your channel and I'm the part of it, but in real life, I'm also the owner of the shop. And when we start to change our shop as a when we try to make some kind of second renovation, we was already decide to make this place as a totally Polish, authentic Polish place. And I'm the part of it because I'm Korean. I speaking with the Korean customer, so I has to be also part of this Polish Polish house.
Yeah, manager.
Yes. And I'm the owner. And this all was the part of the plan. And Even we was talking about this necklace. And, oh, will be nice to buy some blouse, not so authentic, but little similar, inspired from the Slavic style.
Yes.
And also, will be nice to buy some necklace, but I don't know how. And your family, thanks for that. Give me this, and I was really happy. So I can be more easy to part of this whole concept.
Yes.
But I didn't expect somebody can thinking like this.
<laughs> Me too, but maybe somebody.
Yeah, Yeah, but I just want to say my personality, with my personality, nobody can dominate me. I'm the person who dominate. So.
<laughs> No. No i tak to widzieli. Teraz postaram się to jakoś wyjaśnić na swoje słowa ludziom, tak jak moja mama, która nie rozumie po prostu polskiego i może większość ludzi, którzy to oglądają, nie rozumie. Więc wróćmy to do początku. To, co Lucy teraz mówi, no też jest trochę w szoku, że ktoś może to tak rozumieć, ale poprzez oglądanie na mojego kanału, bo to jest mój kanał, tak, może tak to odnieść wrażenie, ale my jesteśmy właścicielami tego, to nie jest mój sklep, to nie jest jej sklep, to jest nasz sklep, my jesteśmy częścią tego. Ona jest osobą organizacyjną, ona jest Koreanką, ona załatwia wszystkie papiery, telefony, ona jest takim menadżerem, który ogarnia wszystkie papierkowe sprawy, trzeba iść do urzędu, trzeba dzwonić. Ona jest tą częścią i my od początku myśleliśmy, żeby zrobić ten sklep na taki typowo polski w ogóle koncept, bo to było nasze założenie w ogóle, że my chcieliśmy zrobić polski sklep, który będzie naprawdę odzwierciedlał polską kulturę. Jeśli chodzi o tą koszulę czy coś, to przecież ona to znalazła, to nie, że ja ją znalazłem i nałożyłem, to ona szukała cały czas w internecie, co może być takiego wyrazistego, przedstawiającego polską kulturę, ale niezbyt, żeby to nie było po prostu zbyt duże. I o takich koralach też znalazła to w internecie i po prostu myślała, że fajnie by było, że może założyć, może to by dodało jakiegoś uroku dla niej, takiego do sklepu, bo to jest ubranie, które ona, przepraszam, która nosi do sklepu. To nie jest ubranie, które ona nosi na co dzień na miasto, tylko to jest taki uniform do sklepu, bo takie nasze jest założenie tego biznesu, żeby ten sklep po prostu od samego wejścia, nawet nie od wejścia, już od zewnątrz, żeby jak ktoś patrzył na to, żeby zwrócił uwagę, że to nie jest koreańskie, tylko to jest polskie, żeby wszystko przykuło jego uwagę. Każdy detal, szczegół, żeby zwrócił taką uwagę jego wokół, w głowie, żeby zauważył i co to w ogóle jest, co to jest, to jest polskie, a to Jest tak w Polsce, takie kwiatki mają i tak dalej, i tak dalej. A z tymi koralami wyszło tak, że o tym myśleliśmy. Ja tam gdzieś wspomniałem dla mojej mamy, że byłoby i po prostu mama wysłała jako niespodziankę, nawet nie wiedzieliśmy, że one przyjdą i będziemy mieli. I moja żona <laughs> bardzo je polubiła i po prostu nakłada do pracy, żeby to wyglądało i przypominało po prostu polską kulturę, że jak ktoś tu wejdzie do sklepu, to od początku czuje się, jakby był w jakimś miejscu egzotycznym, a nie wchodzi do sklepu, a tu ktoś jest w koszulce kocham kawę czy coś, wiesz, no nie pasowałoby to do całego wystroju i jak to wygląda po prostu. Nie ujmując takiej koszulce, bo taka koszulka jest spoko, ale to trzeba mieć w ogóle inny projekt w środku. No yeah, I don't know if I skip something, what did you <laughs> say or not. A, i co jeszcze mówi? Ona zapewnia was, że na pewno nie jest osobą, która dałaby się zdominować. Także, a ja to potwierdzam. <laughs> Także to nie jest, że ja dominuję. No.
Anyway, probably you say already, but it has to be having some strong concept. And the people who feel about the taste, about the product, is only about the product itself.
Nie.
Even we having some good product, if our shop is doesn't have that much strong concept, people not gonna feel this and people not gonna feel it's good taste. We really would like to create some kind of place when somebody coming from the front door, he can feel something different. It doesn't matter Korean gonna thinking it's weird or look bad or nothing. It just feel Polish. And I always talking with them, so I has to be also look like Polish. It's the same like if I gonna be open some kind of Korean cafe in Warszawa, probably he gonna be serving, he gonna be stand on the kasa, and doesn't matter he gonna like or not, I gonna pushing him to wearing hanbok. It's the same, yes.
Normal, nie. Nie. No, to już wspomniałem o tym, bo nasz plan biznesowy jest taki, żeby zrobić bardzo mocny, wyrazisty koncept naszego sklepu, że w biznesie też nie do końca o to chodzi, to już też sobie uświadomili, o sam główny produkt, to co sprzedajesz. To nie jest też najgłówniejszy cel. Tu też chodzi o to, jak go przedstawisz, jaką dasz mu historię i jak jest opakowany. Dlatego ten cały sklep wygląda tak jak tak, żeby dla Koreańczyków od samego wejścia Nawet żeby się poczuli dziwnie w ogóle w głowie, że coś nie gra, że jest zaburzona jakaś harmonia po prostu, żeby on, nie wiem, jak to określić po polsku, no żeby po prostu miał chęć spróbować tego, żeby to po prostu samo w sobie go przyciągnęło do kupienia tego, do zainteresowania tego produktu, żeby miał ochotę po prostu kupić to. Nie wiem, jak to dokładnie określić po polsku. Bo to nie chodzi o to, możesz mieć najlepszy produkt na świecie, może smakować najlepiej, jak tylko potrafi, ale jak go dobrze nie przedstawisz, nie zbudujesz historii, dobrze go nie opakujesz, nie będziesz potrafił go sprzedać, to nic z nim nie zrobisz i mógłby być najlepszym, nie wiem, ciastem na świecie, nie uda ci się go sprzedać, bo to jeszcze chodzi o całą otoczkę tego produktu. No i o to nam tutaj chodzi. Co jeszcze ona mówi? To jest tak samo, jak my byśmy otworzyli kawiarnię w Warszawie. Jakbyśmy otworzyli kawiarnię w Warszawie, to ona by pewnie stała za barem i robiła koreańskie rzeczy. Jakbyśmy otworzyli koreańską kawiarnię, to ona by pewnie parzyła kawę po koreańsku i robiła jakieś snaki koreańskie, a ja pewnie bym się ubrał w hanbok koreański i stałbym za kasą po prostu, żeby przedstawić po prostu kulturę koreańską. I to nie tyle o to chodzi, że ja miałbym się poczuć jako Koreańczyk, nie, tylko żeby po prostu klient się poczuł po prostu egzotycznie, żeby się poczuł, że przyszedł do jakiegoś miejsca, w którym jest warto wydać pieniądze i żeby na chwilę się oderwał od jego rzeczywistości. To jest nasz też taki koncept naszego sklepu, że Koreańczyk żyjący w takim mieście, jak żyje, jak ludzie, którzy byli w Korei, którzy to wiedzą, jak wyglądają miasta, który przyjdzie do nas, żeby przez chwilę mógł się poczuć, że jest gdzieś indziej, żeby spróbował coś innego, żeby rozmawiając z Lucy za kasą czuł, że to nie jest do końca po prostu koreański sklep, że tu nie ma koreańskich produktów, że to nie jest koreański chleb, koreańskie ciasto, tylko typowe nasze polskie. No i chyba tyle. No mam nadzieję, że niczego nie pominąłem w jej odpowiedzi czy coś. Bardzo dziękujemy za ten komentarz. Dobra, to tyle. You wanna say goodbye?
Anyway, yeah. Thanks for your concern. It's very interesting to read somebody's thinking.
Nie.
Somebody can thinking like this because I always showing as a part of you, and I don't speak that much.
Nie.
Probably nobody know how it look about my actual character. So possible. It was funny to make some movie for that.
Nie. To jest bardzo ciekawe, że ktoś może tak to określić i powiedzieć w komentarzu, bo to, co zauważył, że ma takie, a nie inne obserwacje na ten temat. Cieszy nas to. Także dziękujemy bardzo, Gienia Martyna, za Twój komentarz. Także elo, dziękuję.